Biblioteka. Lubię to tylko w Radiu Akadera. I w taki sposób przyszła pora na naszą kolejną wizytę w bibliotece, tym razem w Bibliotece Politechniki Białostockiej, ale też nie dokładnie. Zaraz wszystko się wyjaśni, bo dzisiaj są z nami pani Aneta Bieńkowska z Biblioteki Wydziału Inżynierii i Zarządzania i pani doktor Jolanta Zuzda z tegoż wydziału. Witam panie serdecznie.
Dobra.
Dzień dobry, witamy.
Skoro pani doktor Zuzda, no to już możecie się domyśleć, że będzie coś o zdrowiu i fizyczności naszej i bardzo dobrze myślicie, ale to nie jest takie oczywiste, no bo tak czy inaczej, skoro trafiliśmy do Biblioteki Wydziału Inżynierii i Zarządzania, no to tam na razie się zalęgniemy, bo tu też o kilku nieoczywistych rzeczach będzie.
Troszeczkę tak, nieoczywistych, ponieważ mamy taki dział jak sport i rekreacja, a więc książki poświęcone tej tematyce. I tutaj tematyka jest bardzo szeroka odnośnie sportu, bo ponieważ mamy tak, książki poświęcone fizjologii wysiłku, jak, jak zacząć trenować, a więc podstawy treningu fizycznego, jak to wpływa na nasz organizm, jak, jak, jak przeprowadzić stretching, jak przeprowadzić zajęcia sportowe, jak się odżywiać odpowiednio.
Oho, i tak od razu, od razu z grubej rury.
Trzeba zacząć, trzeba zacząć z, z wysokiego poziomu. O stretchingu możemy po-, znaleźć informacje, o odżywianiu i diecie w sporcie i w treningu i ogólnie także o korzyściach z prawidłowego odżywiania.
No tak.
Ale nie tylko. Mamy też również książki poświęcone, może bardziej związane, tematycznie związane z zarządzaniem, ponieważ sport to jest również biznes i przemysł. Więc na tym, na to, na ten tematy również znajdziemy u nas książki. Więc y, ogólnie jest też książka, która brzmi Sport jako biznes w czasach globalizacji.
A proszę bardzo.
Więc tutaj możemy poczytać, jak to działa, jak świat działa, jak świat sportu działa. Y, możemy też poczytać o tym, jak zarządzać w sporcie, jak zarządzać organizacją, za-, zarządzać ludźmi, jak zarządzać produktem, jak komunikować się z klientami, z kibicami.
Czyli, yy, czyli zaraz to właściwie taki podręcznik prezesa klubu sportowego.
Też, też na pewno, na pewno znajdziemy tam takie informacje. I tutaj znajdziemy również przykłady, konkretne przykłady, czyli stadia przy-, przypadku, mm. jak prowadzić na przykład klub sportowy. Na przykładzie, na przykład, żeby tutaj nie skłamać, Przedsiębiorstwo sportowe w Republice Federalnej Niemiec, a ich społeczne zaangażowanie. Albo na temat Ekstraklasy, albo Realu Madryt, czy F C Barcelony. O tym właśnie znajdziemy też informację, jak sport i marketing w sporcie i sponsoring wykorzystać w współczesnych czasach. A więc jak budować tą, tą relację z klientem, z kibicem bardziej, to nie, nie klient.
No to też klient, prawda? No bo kupuje jakiś produkt.
Też klient, ale specyficzny, tak więc jak tutaj działać, jak z nim się komunikować, jak wykorzystywać nowe technologie do tego. Więc dużo informacji też takich znajdziemy.
Mhm. No właśnie, powiedziałem, że z grubej rury, no ale tak, od um, takich rzeczy bardzo indywidualnych typu odżywianie, typu jak zorganizować sobie, potem grupie zajęcia, aż do zarządzania klubem sportowym, tudzież imprezami sportowymi, no bo to też się z tym wiąże. No ale skoro to jest Wydział Inżynierii Zarządzania, no to nikt się tutaj nie spodziewa, że będzie <laughs> prosto, łatwo i że będą to same poradniki, prawda?
No, no niestety, <laughs> zarządzanie nie jest proste.
No tak, no ale jesteśmy przecież w szkole wyższej, więc takie obowiązują nas standardy. Tak, może to być zaskoczenie dla paru osób, że no w Bibliotece Politechniki Białostockiej też taki dział jest. No ale już wytłumaczyliśmy dlaczego. Ale też domyślam się, że są studenci, którzy z tych książek korzystają, a i owszem.
Są tacy studenci, którzy się tym interesują. Szczególnie interesują się przy przypisaniu już pracy dyplomowej, więc wtedy informacje na temat często klubów sportowych, jak nimi zarządzać, jak prowadzić, czy właśnie marketing. Wtedy poszukują takich informacji właśnie do, do napisania pracy.
Mhm, no już oczami wyobraźni widzę taki tytuł pracy dyplomowej. Jak zostać prezesem klubu sportowego? I tutaj może pojawić się nazwa, prawda? No, można to napisać? Można, oczywiście.
Można to napisać, można poprzeć się właśnie też jakimiś przykładami właśnie z tych studiów przypadków i na ich podstawie pisać.
Mhm. A jeśli chodzi o, o tę literaturę, która właśnie w tym dziale jest, w jaki sposób ona jest zdobywana? Czy to też na zasadzie konsultacji, czy jakoś inaczej? Bo wcześniej przy okazji, bo wcześniej przy okazji mówiliśmy, że część z książek trafia na zasadzie takiej, że są konsultacje ze studentami, z pracownikami naukowymi, którzy chcieliby takie pozycje widzieć u siebie w bibliotece.
Częściowo tak.
Tutaj też to tak wygląda?
Też tak czasami wygląda. Oczywiście y, można również zgłaszać y, zapotrzebowanie i wtedy to jest brane pod uwagę, Ale też przeglądając księgarnię, tak, jeżeli jest ciekawy temat i jest nawiązanie i połączenie zarządzania i sportu, czy marketingu i sportu, no to takie pozycje też kupujemy, bo to jest na czasie.
Mhm. Chociaż tak mi się wydaje, że obecnie to zarządzanie, ten marketing szczególnie w sporcie czy w każdej innej dziedzinie, no jest taki ciężki do objęcia. Właściwie do dużo rzeczy można pod to słowo marketing pociągnąć, no, w sporcie chociażby, czy to, nie wiem, organizacja imprez, czy to na przykład stroje zawodników, czy sponsorzy, którzy biorą udział. To strasznie obszerna dziedzina życia.
I bardzo. To jest wszystko. To jest dosłownie wszystko, ponieważ każdy element, najdrobniejszy element w marketingu się liczy. Więc to wszystko musi być spójne, to musi być przemyślane, więc na wszystko trzeba zwracać uwagę, no i o wszystkim można znaleźć informacje.
Mhm. No nic dziwnego, że studia wyższe też tego rodzaju działalności dotyczą. Biblioteka Wydziału Inżynierii i Zarządzania i tam dział sportowy, ale domyślam się, że mogą tam zaglądać nie tylko te osoby, które mają zamiar napisać właśnie taką pracę dyplomową, typu jak zostać prezesem klubu sportowego, że mogą tam zaglądać osoby, które na przykład chcą coś zrobić ze swoim życiem osobistym, żeby na przykład ładniej wyglądać, mieć lepsze samopoczucie i tak dalej.
Oczywiście. Jak najbardziej też zapraszamy i wtedy, bo wtedy polecam właśnie te książki, które mówią o fizjologii wysiłku i o treningu fizycznym, czy o fitnessie, o stretchingu, o aquaerobiku na przykład, o tym, jak zacząć w ogóle aktywność fizyczną.
Ja myślę, że to jest, że to są najtrudniejsze rzeczy, no bo to jest tak często jak z instrukcją obsługi jakiegoś urządzenia, które kupiliśmy.
Więc
No, nikt nie czyta instrukcji obsługi, bo przecież wszystko jasne, wszystko wiemy i tak dalej. A tutaj przeczytać sobie o fizjologii człowieka, jak działa organizm przy okazji wysiłku i tak dalej. Czyli taka instrukcja obsługi siebie najpierw do przeczytania.
mhm. Warto od tego zacząć, bo nieumiejętne, nieumiejętny początek, czy nabycie złych nawyków.
Może być od razu końcem <laughs> aktywności fizycznej.
Dokładnie, więc, więc lepiej najpierw poczytać trochę wiedzy takiej naukowej, sprawdzonej, gdzie są poparte badaniami, poczytać, się dowiedzieć i wtedy zacząć.
No ewentualnie. No, pani doktor Jolanta się śmieje tutaj. No ja wiem dlaczego. No przecież ci z was, którzy pamiętają nasze spotkania w audycjach nie tylko marynistycznych, dwa co najmniej, no to wiedzą, że jest pani specjalistką od Ja nie powiem tak brzydko, że od W F u, po prostu od fizyczności naszej. No i rzeczywiście przeczytać najpierw instrukcję obsługi siebie należałoby.
No i instrukcje musimy czytać zawsze, jak naprawiamy pralkę, jak próbujemy podłączyć tą pralkę, czy inne urządzenia techniczne. No ale podczas, podczas, po przeczytaniu tej instrukcji musimy uruchomić to wszystko i obserwować, co się dzieje, a ludzie o tym często zapominają, już o tym kiedyś wspominałam.
No bo oni wszystko wiedzą.
Także
No, jestem, jestem człowiek i ja wszystko wiem na swój temat. A się okazuje, że to wcale tak prosto nie jest.
no wiemy, wiemy, ale potem nie obserwujemy, co dzieje się w naszym organizmie podczas wysiłku, gdzie czujemy ból, gdzie czujemy dyskomfort. Po prostu no, nie obserwujemy się.
No dobrze, ale, ale ktoś powie, że czujemy ból, czujemy dyskomfort, to tak ma być.
Oj, nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze.
Aha. No bo to mi się kojarzy z siłownią, prawda? Młody adept przychodzi na siłownię. No ciężko mu ciężko, przychodzi trener i mówi, tak boli, ma boleć, dobrze. To, to znaczy, że, że mięśnie działania.
I kończy, i kończy się, <laughs> i kończy się to potem urazem.
Ups.
Także tutaj jesteśmy przy obecnym trybie życia, gdzie dużo czasu spędzamy siedząc, na przykład dzieci do około siedmiu i pół godzin dziennie siedzą, dorośli też dużo spędzają przy komputerach, przy, przed telewizorami.
Czyli to tak o połowę za dużo przynajmniej.
Oj, może jeszcze więcej. Kiedyś człowiek na pracę mięśni poświęcał dziewięćdziesiąt procent energii, obecnie tylko dziesięć procent. Także mamy tu już odpowiedź.
No tak, no bo kiedyś musiał uciekać przed tygrysem szablastozębnym, a teraz, teraz przed niczym nie ucieka, siedzi przy ekraniku w domu, w pracy, kiedy śpi nawet.
<laughs>
No to koszmarne rzeczy się dzieją z nami.
No, rozpoczynając zajęcia, no powinniśmy tak jak powinniśmy rozpocząć od y, mo- sprawdzenia, od mobilności, od y, stabilizacji postawy. Powinniśmy nauczyć się prawidłowo oddychać, ocenić naszą postawę też. Jeżeli nie będziemy, jeżeli będziemy mieli nieprawidłową postawę, jeżeli nie będziemy umieli oddychać, no to każdy wysiłek y, zamiast y, dobrych efektów przyniesie wprost przeciwnie, może nam zaszkodzić.
No ale słowo wysiłek to najczęściej kojarzy się z rzeczami nieprzyjemnymi. Tak, my wiemy, że trzeba ćwiczyć, że trzeba dbać o siebie, no ale to jest wysiłek. Co tu zrobić, żeby ten wysiłek zamienił się w przyjemność?
Spróbować znaleźć taką aktywność fizyczną, która będzie nam sprawiać tą właśnie przyjemność, tak jak pan mówi. To musi być przyjemne, to musi być wkomponowane w nasz tryb życia. Nie musimy zostawiać rzeczy bardzo ważnych dla nich, bo musimy iść na trening, przyszła pora treningu, ale no musimy wtedy, kiedy mamy czas, kiedy mamy chwilę wolnego czasu, to czas wykorzystać aktywnie, a nie siedząc biernie tylko.
Czyli jeśli zaczniemy od takiej przyjemności, to załóżmy, że no, dla niewielu osób taką przyjemnością na początku treningu fizycznego jest przerzucanie ton żelastwa. Mogą to być zupełnie inne ćwiczenia.
Tak, teraz wydaliśmy z profesorem Latosiewiczem, Jakubem Kacpurą, Jakubem Dziurą i Marcinem Paskiem książkę i tam właśnie jest opisany na innowacyjna metoda treningu step aerobic z elementami treningu core. I tu właśnie chciałabym wspomnieć o tym treningu core, czyli o stabilizacji tułowia. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, o której to osoby na siłowni, czy osoby biegające, czy osoby nawet, które tylko chodzą, czyli wykonują najbardziej prostą aktywność fizyczną, nie robią tego prawidłowo, bo ich tułów jest nieustabilizowany. Także powinni rozpocząć od tego, jak tutaj ćwiczyć, jak ustabilizować sobie ten tułów. No wszyscy zaczynają od sit-upów, czyli unoszenia tułowia z leżenia w pozycji siedząc. Niestety no jest, to nie jest złe ćwiczenie, to jest dobre ćwiczenie, ale dla osób, które już mają stabilny ten rdzeń, mają stabilny tułów. Dla sportowców, dla piłkarzy, yy, dla lekkoatletów.
Czyli to już jest jakby dopiero kolejny stopień wtajemniczenia. To, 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 nie, to nie jest początek.
Nie, nie, to już to, to, to nie wtajemniczenie, to wszyscy to <laughs> powinni to wiedzieć.
A no właśnie, ale nikt nie przeczytał instrukcji i na tym to polega. <laughs> Instrukcja obsługi człowieka, żeby ze swoją fizycznością poradzić jak najlepiej. Oj, ciekawie nam się zaczyna rozwijać ta dyskusja. Dobrze, to my w takim razie zróbmy teraz chwilę przerwy i do tej książki już tak bardziej szczegółowo sięgniemy za moment. Dziś w audycji Biblioteka Lubię to pani Aneta Bieńkowska z Biblioteki Wydziału Inżynierii i Zarządzania i pani doktor Jolanta Zuzda z tegoż wydziału. Przed przerwą pani Aneta zaprosiła nas do takiego tajemniczego działu z bardzo fachową literaturą. No i teraz już wiemy, co tam można znaleźć, że to nie tylko książki o sporcie i zdrowym odżywianiu, ale też i o zarządzaniu. Nie tylko dyscyplinami sportu, ale na przykład klubem piłkarskim. Czemu nie? Natomiast z panią doktor Jolantą wyjęliśmy z półki jedną książkę. Proszę, powtórzmy jej tytuł.
<laughs> Innowacyjna metoda treningu step aerobic z elementami treningu core.
No i to brzmi jak poważna praca naukowa, no bo tak to rzeczywiście jest. Ale ja mam nadzieję, że taki przeciętny zjadacz popcornu albo chlebka z smalczykiem też tam znajdzie coś dla siebie.
Oj, znajdzie dużo ciekawych informacji, szczególnie ten trening core, co się kryje pod tym.
No właśnie, coś, co się kryje pod tym, bo to już kilka razy to słowo padło, a ja dalej nie wiem.
No, tre... <laughs> Stabilizacja, stabilizacja tułowia tutaj, ustabilizowanie, utrzymanie prawidłowej postawy. I tu właśnie ten trening został połączony jeszcze z treningiem step aerobic, czyli dwie prace, praca nad pracą nad układem krążenia, układem oddechowym i połączona z treningiem siłowym, treningiem wzmacniającym te mięśnie stabilizujące tułów, czyli mięśnie, które znajdują się tak najprościej mówiąc z przodu, z boku i z tyłu tułowia.
Czyli właściwie wszędzie.
No wszędzie, wszędzie. Nie można też zapomnieć o mięśniach pośladkowych, czy, czy nawet o mięśniach tu klatki piersiowej, one też tutaj Wzmacniamy je podczas tego treningu.
Czyli jednocześnie musimy pracować nad wszystkimi mięśniami w człowieku?
Najlepiej, najlepiej funkcjonalnie, niestety. Wszystko jest ze sobą powiązane. <laughs>
No tak, i tu się rodzi pewna trudność. Ja nie mówię, że to związane jest z pewnym lenistwem wrodzonym człowieka, no ale yy, znowu pojawia się to zawołanie, że przeczytać należy instrukcję obsługi ludzkiego ciała, no i wtedy, i wtedy pewnie wszystko okaże się proste, no bo to chyba nie jest jednak trudne do zrobienia.
Przeczytać zawsze wszystko można, ale ja jeszcze raz będę się upierać przy tym, że jednak trzeba potem obserwować siebie, obserwować, jeszcze raz obserwować.
Siebie, siebie samego się nie da, bo to jest bardzo subiektywne, czyli to musi być raczej pod opieką trenera.
<laughs> Nawet jak jesteśmy pod opieką trenera w klubie fitness i w tym czasie zaleci nam bieg, marsz na bieżni, a my będziemy oglądać telewizję, to, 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 to nie jest to, co powinno być.
Zaraz, ale jak to? Mar- marsz na bieżni, oglądamy telewizję.
<laughs> No tak jest, w klubach fitness tak jest. <laughs> Są monitory i <laughs> tak, tak.
Że, że co, że, że się chodzi i tak się, tak się zabija nudę? Bo, bo to jest nudne takie chodzenie.
Ogląda się za dziewczynami, za chłopakami, a nie patrzy się, nie obserwuje się swojego organizmu i wtedy kontuzja.
Hmm, to w takim razie może to zmienić na jakiś inny rodzaj aktywności fizycznej, na przykład w plener i na rower.
Tak, to wtedy warto wykorzystać do tego, na przykład zaproponuję rower, marsz, oprócz tego no Nordic Walking, a jeszcze w małą torebkę, w mały plecak T R X-y. I wtedy połączymy wysiłek aerobowy ze wzmocnieniem wszystkich partii mięśni. T R X-y to są taki trening, który został wykreowany przez jednego z komandosów dla armii amerykańskiej.
No tak, tak.
<laughs>
T R X ja czasem zaczepiam sobie w domu z pewną obawą, żeby nie wyrwać drzwi, ale daję radę.
No, w jednym klubie był taki przypadek, że zaczęto ćwiczyć i urwały się.
Ach, no <laughs> jednak, to, to trzeba troszkę uważać. Natomiast mm, sam tego rodzaju trening jest generalnie bardzo, bardzo prosty, bardzo pomysłowy, bo tutaj człowiek nie jest obciążony toną żelastwa, obciążony jest po prostu samym sobą. Tylko to trzeba umieć wykorzystać.
No, w tym treningu wykorzystujemy masę własnego ciała i siłę grawitacji, tak jak to na tych siłowniach zewnętrznych, które są umieszczone w parkach.
Aha, a jeśli właśnie, jeśli sobie idziemy na taką, na taki marsz albo taką jazdę rowerem, no i przejdziemy parę kilometrów i mamy tutaj park na przykład, o siłownię na świeżym powietrzu. I tak sobie się zatrzymamy, troszkę odpoczniemy od tego pedałowania, ale potem tak kuszą nas te sprzęty, które tam stoją. To one rzeczywiście tak nadają się normalnie do wykorzystania, czy to też trzeba być specjalistą, albo w ogóle one są bez pomysłu zrobione?
No może, jeżeli można, to wrócimy do książki. <laughs>
<laughs> Dobrze, dobrze. Aha, to ja sobie zanotuję, żeby przy następnej okazji porozmawiać o tego rodzaju sprzętach, bo to jest dość intrygująca sprawa. No okej, dobrze, wracamy do książki.
E, czyli to brzmi bardzo naukowo ten tytuł, ale to, no, tak jak mówimy, to jest taka troszkę instrukcja obsługi e, organizmu i tam są, zdążyłem zauważyć, że tam są rysunki, schematy i tak dalej, czyli można się jakby od razu, mając tę książkę przed sobą, ustawić w odpowiedni sposób i ćwiczyć. I się obserwować.
Tak. I obserwować się, tak, zgodzę się. No tu w tej książce są opisane y, ćwiczenia dla osób, jeżeli chodzi właśnie o ten trening stabilizacji tułowia, dla osób, które no, nawet są po rehabilitacji, czy w czasie rehabilitacji, dla osób, które już trenują, które, które są sportowcami. Tutaj rozpoczynając takie zajęcia, są, jest kilka poziomów dla początkujących, dla średnio zaawansowanych, zaawansowanych. Pamiętajmy, że jeżeli wybieramy sobie, czy rozpoczynamy tutaj tą stabilizację tułowia, rozpoczynamy, rozpoczynamy od ćwiczeń statycznych, czyli ćwiczeń, które wzmacniają przednią taśmę mięśniową, boczną, tylną. Jeżeli mamy problem, takie najprostsze ćwiczenie, które każdy z Państwa pewnie robi, to jest utrzymanie się w pozycji planka, tak? Tak jakbyśmy pompkę chcieli wykonać. Utrzymujemy się na przedramionach, na stopach, no ale to trudno każdemu zrobić, prawda? Szczególnie teraz prowadząc zajęcia ze studentami widzę, że mają problem z wykonaniem tego. Dlatego proponuję wykonać to ćwiczenie na przykład w oparciu o ścianę. Potem, czyli tak jak w T R X-ach wykorzystujemy tu siłę grawitacji i obciążenie i ciężar naszego ciała. To łatwiej nam będzie wykonać je w pozycji stojącej, opierając się o ścianę. Potem po jakimś czasie przechodzimy do podparcia na stole i dopiero na podłodze. Także tu dlatego mówię obserwować siebie, obserwować. Jeżeli widzimy, że już możemy zwiększyć intensywność, wtedy po... zmieńmy to ćwiczenie. I kolejnym etapem tutaj, jeżeli już zobaczymy, że wykształcimy te mięśnie prawidłowo, że już jesteśmy w stanie utrzymać te pozycje statyczne, tak do około trzydziestu do minuty, możemy wykonać test. Ten test jest tu opisany, no trochę za dużo, za mało czasu mamy, żeby mówić. I przejść do kolejnego poziomu, czyli wykonujemy te same ćwiczenia, ale w pozycjach niestabilnych, wykorzystując piłki, wykorzystując różne niestabilne pozycje.
Czyli właściwie te wszystkie sprzęty sportowe mamy w domu.
Wszystko mamy w domu, tylko powinniśmy to wykorzystać.
Mhm. No ale wiedza, jak wykorzystać, nie jest, jak widać, dana wszystkim tak a priori. Trzeba, no, trzeba trochę poszukać i na przykład trafić do Biblioteki Wydziału Inżynierii Zarządzania i tam, jak mówiła pani Aneta, jest taki specjalny dział sportowy. No dobrze, a powiedzmy sobie tak, załóżmy taką sytuację, że ktoś słuchając teraz naszego spotkania troszkę tą książką poczuł się zanęcony. No to jak ją może przeczytać?
No, zapraszamy do biblioteki, do wydziału, na Wydział Inżynierii Zarządzania. <laughs> Jak będzie, będzie dużo osób do niej zaglądać, to wtedy zakupimy więcej.
Aha, bo ona nie jest tak normalnie dostępna.
Można też kupić sobie na Akademii Wychowania Fizycznego w Gdańsku, skontaktować się tam z Akademią i zostanie przesłana do domu.
Aha, no to nie jest jednak taka prosta sprawa.
Nie, nie, bliżej do biblioteki.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Na Wiejską albo do
Albo na zarządzanie.
Mhm.
Albo na zarządzanie.
No właśnie, bo Wydział Inżynierii Zarządzania, no to już zdążyliśmy zauważyć, że tam oprócz zarządzania procesami produkcji można wchłonąć trochę literatury na temat zarządzania swoim organizmem. I to z wielkim pożytkiem i na teraz, i na przyszłość, podejrzewam. A no tutaj myślę sobie, że jeszcze przy okazji tej książki to trzeba byłoby wspomnieć o przeróżnych pomocach do, do, do ćwiczeń wykorzystywanych, ale już takich bardziej specjalistycznych. Ale ja myślę sobie, że przyjdzie czas, kiedy w innej audycji się spotkamy i na ten temat porozmawiamy. Natomiast teraz, a no właśnie, to jeszcze tak spytam, Wydział Inżynierii i Zarządzania, co słychać aktualnie teraz? Gorączka minęła i już studenci żyją wakacjami, czy jednak przychodzą i korzystają i notują?
Przychodzą, korzystają, notują. Jeszcze najgorszy, najbardziej intensywny czas przed nami, sesja się zbliża, więc znowu sesja i pisanie prac obrony, więc
Czyli praca trwa. Znowu sesja. Jak, jak to jest, że co już, co już sesja, no takie życie studenta, no ale potem laba, wakacje i wędrówki na przykład po górach, albo, albo z kijkami, albo tym podobne aktywności fizyczne, do których was tutaj oczywiście z takim dużym przymrużeniem oka ale namawiamy. I cóż, kończymy nasze dzisiejsze spotkanie w audycji Biblioteka Lubię to. Dziś właściwie nie było o takich bardzo specjalistycznych książkach. Dziś właściwie było o nas, o nas samych, o naszych organizmach, żebyśmy w końcu wzięli się za siebie, wzięli się w garść, no bo o właśnie, zbliżają się wakacje, to tak, tak, zbliżają się wakacje, powinniśmy na tej plaży nad Bałtykiem zimnym ładnie wyglądać jednak, mimo wszystko. Jeszcze w sumie, <laughs> jeszcze w sumie powinienem panią doktor zapytać jej, jak to zrobić, żeby szybko i ładnie wyglądać nad tym Bałtykiem, ale to też podejrzewam, że to w ciągu kilku minut się nie da odpowiedzieć na to pytanie.
żeby było.
No to już troszeczkę za późno, to trzeba dbać o to już od małego, od dziecka, od dziecka, od dziecka.
Od poprzednich wakacji.
Już rodzice powinni o to zadbać, żeby wyrobić prawidłowe nawyki u dziecka, które potem będzie kontynuowała aktywny styl życia dorastając.
Aha, czyli jeszcze, jeszcze bardziej. Rozumiem, no ale może, jak mówię, przy okazji <laughs> naszego któregoś spotkania w audycji nie tylko marynistycznej z kolei ten temat zahaczymy. A na dzisiaj, na dzisiaj już wycofujemy się tak po cichutku z biblioteki, no bo tam tak studenci pracują. Dziś pani Aneta Bieńkowska i pani doktor Jolanta Zuzda były z nami. Dziękuję pięknie za wizytę.
Dziękujemy.
Dziękujemy i zapraszamy na Wydział Inżynierii Zarządzania do biblioteki.
Zapraszamy.
Tak można będzie poczytać.